Czasami moja ciekawość jest zbyt silna. No i muszę, muszę to zobaczyć. Akurat dzieciaki z żoną są w samochodzie, czekają. Zobaczcie, ktoś tu sobie coś hoduje albo suszy. Nie wiem, nie, nie wpakowałem się nikomu na chatę. Czekajcie. Zaczęto, są schodki jeszcze. Ach. Co tu jest? Ty mi ktoś tu w ogóle nie ma nikogo na szczęście, drzwi otwarte. To tak na zboczu skały. Ciekawe, do czego to służyło. Już nie będę tam się wbijał, ale no taki widok ktoś tutaj ma. Tam jeszcze sobie jakiegoś chyba grilla na dole zrobił. Zejść do tego grilla. Nie wiem. Ale konsolka, prąd i można tu siedzieć. <laughs> No nieźle. Ale mi włosy zwiało. Tu jeszcze jest jakieś. To wygląda jak toaleta. Już nie będziemy wchodzić. Tu. O, no nieźle. Tam by trochę spadł.